Panie Marszałku, Wysoka Izbo! O tę zmianę walczyłyśmy długo, zarówno tutaj w Sejmie, jak i na ulicy. Potrzebujemy zmiany tych przepisów tak, by każdy i każda z nas po prostu czuła się wreszcie bezpiecznie. By sprawca tak okrutnego czynu, jakim jest gwałt, nie czuł się wreszcie w Polsce bezkarny. Bo nie krzyczała, nie broniła się, albo za mało się broniła, albo za mało udowodniła, że została zgwałcona. Ale przyjęcie dobrego prawa, na które mamy dzisiaj tutaj szansę w Sejmie, to jedno. A drugie to sprawienie, by to dobre prawo działało. To już znacznie jest trudniejsza sprawa. Wymaga to zmiany mentalności całego polskiego społeczeństwa. Te statystyczne cztery na siedem kobiet, które były do tej pory odsyłane z kwitkiem, mimo że zgłaszały gwałt, powinny wreszcie zacząć być traktowane poważnie przez służby mundurowe. Nic nie dadzą nawet nasze najlepsze przepisy, jeżeli nie będą stosowane te przepisy na wszystkich szczeblach władzy. Mężczyznom w mundurach brakuje po prostu empatii, dlatego wolą czasem odesłać zgwałconą kobietę do domu, zamiast przyjąć zgłoszenie i rzetelnie, stanowczo potraktować tę sprawę. I e, e, ten funkcjonariusz powinien mieć świadomość, że na pięć zgwałconych kobiet to i tak tylko ona jedna zdecydowała się o tym zawiadomić i że przeszła i poszła wbrew temu, co czasem, czasem się o niej uważa. Dobre prawo już tu dzisiaj jest. Teraz musimy edukować, edukować i jeszcze raz edukować.
Dziękuję. Pan.